Świat żegna giganta literatury. Mario Vargas Llosa, laureat Nagrody Nobla i przyjaciel Polski, odszedł w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat. Jego powieści, takie jak Rozmowa w katedrze czy Wojna końca świata, zmieniły oblicze literatury latynoamerykańskiej. Pozostawił po sobie nie tylko dzieła, ale i odwagę sprzeciwu wobec niesprawiedliwości. Jak zapamiętamy tego wybitnego Peruwiańczyka? W niedzielę, trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w Limie zmarł Mario Vargas Llosa, jeden z najwybitniejszych pisarzy dwudziestego i czternastego wieku, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie literatury z dwa tysiące dziesiątego roku. Miał osiemdziesiąt dziewięć lat. O jego odejściu poinformowały dzieci Alvaro, Gonzalo i Morgane w poruszającym oświadczeniu. Nasz ojciec odszedł w spokoju, w otoczeniu najbliższych. Jego śmierć zasmuci rodzinę, przyjaciół i czytelników na całym świecie, ale mamy nadzieję, że, podobnie jak my, znajdą ukojenie w tym, że przeżył długie, pełne przygód i owocne życie, napisali. Zgodnie z wolą pisarza, nie odbędzie się publiczna ceremonia, a jego szczątki zostaną skremowane. Mario Vargas Llosa, urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Arequipie w Peru, był ikoną latynoamerykańskiego boomu literackiego. Jego powieści, takie jak Miasto i psy, Zielony dom czy Rozmowa w katedrze, zrewolucjonizowały literaturę, łącząc eksperymentalne formy narracyjne z głęboką analizą społeczną. W swoich dziełach poruszał tematy władzy, opresji i ludzkiej kondycji. W Święcie Kozła ukazał brutalny reżim Rafaela Trujillo na Dominikanie, a w Wojnie końca świata opisał tragiczny los fanatycznych wyznawców kaznodziei w Brazylii dziewiętnastego wieku. Jego eseje i felietony były równie przenikliwe, często budząc kontrowersje swoją krytyką politycznych ekstremizmów. Llosa był nie tylko pisarzem, ale i aktywnym uczestnikiem życia publicznego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku kandydował na prezydenta Peru, lecz przegrał z Alberto Fujimorim. Rozczarowany polityką w ojczyźnie, przeniósł się do Hiszpanii, gdzie kontynuował twórczość i komentowanie rzeczywistości. Ostro krytykował autorytarne reżimy, w tym rządy Hugo Chaveza w Wenezueli, stając się głosem wolności i demokracji w Ameryce Łacińskiej. Jego odwaga znalazła oddźwięk także w Polsce. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku sprzeciwił się wprowadzeniu stanu wojennego, wspierając ruch Solidarności. To zaangażowanie sprawiło, że w naszym kraju zyskał szczególny szacunek. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych pożegnało pisarza w mediach społecznościowych. W wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat odszedł Mario Vargas Llosa, wybitny pisarz, noblista, autor Rozmowy w katedrze i przyjaciel Polski.
Sprzeciwił się wprowadzeniu w Polsce stanu wojennego i wspierał ruch Solidarności. Jego rodzinie i całemu narodowi peruwiańskiemu przekazujemy wyrazy współczucia. Słowa te oddają skalę straty, jaką poniósł świat kultury. Odejście Vargasa Llosy zamyka pewien rozdział w literaturze, ale jego dzieła pozostają żywe. Powieści takie jak Ciotka Julia i Skryba czyli Tuma w Andach nadal inspirują czytelników na całym świecie, oferując wgląd w złożoność ludzkiej natury i historii. Pisarz, choć często budził spory swoimi poglądami, nigdy nie unikał trudnych tematów, łącząc w swojej twórczości pasję, intelekt i empatię. Jego życie było świadectwem niezłomności od skromnych początków w Arequipie, przez światową sławę, aż po walkę o ideały, w które wierzył. Śmierć Vargasa Llosy wpisuje się w serię bolesnych strat w świecie kultury. W ostatnich miesiącach pożegnaliśmy między innymi Stanisława Tymę, Jerzego Stuhra, Elżbietę Zającównę czy Marzenę Kipiel-Sztukę, a także zagraniczne gwiazdy, takie jak Richard Chamberlain i Val Kilmer. Każde z tych odejść przypomina, jak ulotne jest życie i jak trwały może być artystyczny dorobek. Polska i świat łączą się w żalu po stracie peruwiańskiego mistrza, którego słowa wciąż będą rozbrzmiewać w sercach czytelników. Mario Vargas Llosa odszedł, ale jego dziedzictwo literackie i moralne pozostanie z nami na zawsze.